Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. Miłością swą cudowną baśń na życie.
Proszę o powstanie. Sztandar Śląskiego Związku Piłki Nożnej wprowadzić. Cześć sztandarowi. Serdecznie witam na dzisiejszej gali pomysłodawcę i współorganizatora naszego wyjątkowego spotkania, prezesa Śląskiego Związku Piłki Nożnej i członka zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej, kolegę Henryka Kulę. Bardzo serdecznie witamy. Witam serdecznie kolegę Rudolfa Bugdoła, honorowego prezesa Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Witam wspaniałego piłkarza, mistrza olimpijskiego z Monachium siedemdziesiątego drugiego roku, Zygmunta Anczoka. Nade wszystko serdecznie witam wszystkich prezesów i przedstawicieli naszych klubów zrzeszonych w Podokręgu Lubliniec.
Bardzo się cieszę, że mogę z Wami świętować jubileusz stulecia Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Ziemia lubliniecka dała śląskiej piłce Zygmunta Anczoka i Krzysztofa Olczyka. Przez ich wyróżnienie chcę podziękować wszystkim działaczom, trenerom, piłkarzom, sędziom, którzy tworzyli i tworzą historię śląskiej piłki. Podziękujcie również swoim żonom, bo bez ich wsparcia, akceptacji nasza miłość do piłki była niemożliwa. Szczególnie Krzysztofowi Olczykowi za jego zaangażowanie i codzienną pracę na rzecz rozwoju piłki lublinieckiej na ziemi śląskiej. Dziękuję bardzo. Drodzy samorządowcy, my w tym momencie bardzo serdecznie Wam dziękuję za całą pomoc okazaną dla śląskiej piłki. Ta piłka w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest między samorządowcą. Za, za to Wam bardzo serdecznie dziękuję, za te piękne obiekty, za pieniądze, ale pamiętajcie, my każdą złotówkę, którą dajecie, oglądamy dwa razy w klubach. Przeznaczamy na śmiech dzieci i młodzieży i tych śmiech dzieci, radość ich niech będzie naszą największą zapłatą. Gdy śmieje się dziecko, świat jest lepszy, a my stajemy się coraz lepsi. Dziękuję bardzo.
To ci właśnie tutaj samorządowcy dbają o infrastrukturę, o boiska każdej gminy. W imieniu tych właśnie samorządowców chciałbym złożyć życzenia wszelkiej pomyślności, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Już najwyższy czas zakochaj się. Już najwyższy czas zakochaj się.
Przed Państwem Bernadeta Kowalska i przyjaciele.
Wieczór taki piękny, chodźmy więc nad morze do ręki kawiarenki. Kiedy pragnę znów usłyszeć naszej klasy gwar, mam w pamięci zdjęcia Kilku par. My tam też jesteśmy razem, roześmiani.
Dwieście lat, dwieście lat,
Niech żyją, żyją nam.
Dwieście lat, dwieście lat, niech żyją, żyją nam.